Dołek policjanci. Powiedziałem tym policjantom, mówię, w ciągu dwudziestu czterech godzin wypuścicie mnie i przeprosicie. Myślałem, że się wściekną, jak mnie wypuszczali po dwudziestu czterech godzinach. Mówi, dopadniemy cię. Ja mówię, nie ma takiej mocy. Nie ma takiej mocy, żeby mnie dopaść. Ja wierzyłem w pieniądz. Rozumiesz? Wierzyłem we władzę, którą już miałem. Uciekłem szybko do szpitala, położyłem się do szpitala w piżamkę. Leżę sobie w piżamce w szpitalu na Kasprzaka. Do dealera zadzwoniłem, przywiózł mi koks. Ćpałem w szpitalu psychiatrycznym, miałem dobry czas. Rozumiesz? Tak miałem zrytą głowę. I przychodzi tych dwóch policjantów za dwa dni i mówią, jedziesz z nami. Ja mówię, nie jadę z wami, bo jestem chory. Ja mam schizofrenię urojeniową. Ja słyszę głosy. Ja czuję zapachy. Ja widzę jakieś obrazy. Ja hydroksyzynę biorę. Ja nie mogę. I oni poszli do ordynator. I ta ordynator po raz pierwszy wypuściła mnie na tak zwane dosłuchanie. Ja wsiadam z nimi do radiowozu i oni mówią, jedziesz na Białołękę. Ja mówię, dlaczego jadę na Białołękę? On mówi, cwaniaku, mówi, osiem lat odraczasz takie dziesięć miesięcy, które masz do odsiedzenia. Ale jest takie prawo, że możesz czekać na werdykt sądu w więzieniu. I ja już wiedziałem, że ja pójdę do więzienia i zanim sąd mi udzieli odroczenia wykonania kary, to ja odsiedzę te dziesięć miesięcy, mówię ugotowanie. I trafiam do więzienia w dwa tysiące pierwszym roku. Więzienia są przepełnione wtedy. Siedziało dwanaście tysięcy więźniów więcej niż było miejsc w Polsce. Wiesz, na czym rzecz polega? Wchodzisz do celi, a tam nie ma miejsca do spania. I śpisz na podłodze. Masz materac i śpisz na podłodze. Jak za Gierka, jak za komuny. Rozumiesz? Tak próbowali e, zmienić ten kraj e, ludzie. Coś ci powiem o zmianie. Dyscyplina jest ważną rzeczą. Ale jeżeli ty sam nie będziesz chciał się zmienić, żadne prawo cię nie zmieni. Rozumiesz? Jeżeli decyzja twoja nie zapadnie gdzieś tu głęboko, to nikt i nikt cię nie zmieni. Prawo nie jest w stanie zmienić człowieka. Prawo jest w stanie zahamować pewne procesy. Ale musi się zmienić wnętrze człowieka. Złodziej i bandyta jest w środku, a nie na zewnątrz, rozumiesz? Złodziej, bandyta, dealer to charakter. To charakter. Nic więcej, to jest charakter. Ja miałem taki charakter, mnie nic nie było w stanie zmienić. I trafiam do więzienia i tak sobie mówię, kurczę, dobrze, odsiedzę. Wiesz, co jest więzienie? dwadzieścia trzy godziny się siedzi w celi i godzinę chodzisz po spacerze. Ja już pomijam inne rzeczy w tym więzieniu. Ale wystarczy to. dwadzieścia trzy godziny w celi, godzina na spacerze. Rozumiesz? I Bóg jedyny wie, dlaczego się tylko w jedną stronę chodzi na tym spacerze. Do tej pory nie wiem. Wszędzie w Polsce chodzą w tą samą stronę na tym spacerze. Nie wiem, może tak. I tak sobie myślę, dobra, odsiedzę. Jest, jest, jest telewizja, oglądam tej Mody na sukces, proszę ciebie. Posłucham tego disco polo, odsiedzę. Moja dziewczyna będzie do mnie przyjeżdżać tak, jak przyjeżdża do mnie od lat. Ona od lat do mnie przyjeżdżała po pudła. Mój syn czteroletni, miał wtedy cztery lata, jak mu w przedszkolu kazali narysować e, coś związanego z jego rodziną, to wiecie, co narysował? Pociąg na Białołękę. On miał ze mną czas. Wiesz, jak to jest, jak widzisz się ze swoim dzieckiem tylko w pudle?
I macie dobry czas na sali widzę. I gracie sobie w warcaby. Przecież to jest odjazd. To jest odjazd, taki wzrost. A tak było z moim synem. Ale mówię, odsiedzę, okej. I pamiętam, któregoś dnia do celi wchodzi kolejny człowiek. Kolejny recydywista i miał taki swój, taki majdan cały. Koc zawinięte te rzeczy i w drugim ręku miał taką czerwoną książkę. Ja mówię, co tam masz za książkę? To jest Biblia. A więc skąd masz Biblię? A, tu przychodzą tacy misjonarze odpaleni, mówi, przynieśli mi Biblię. Recydywiści już mają tak zajechane głowy, przyjaciele, bo przez lata siedzenia w więzieniu człowiek ma tak zajechaną głowę, że po prostu nie pytaj. Recydywiści mają coś takiego, ponieważ nie mają wolności przez całe życie i mają cały czas jakieś braki wewnętrzne, to zbierają różne rzeczy. Recydywiści to mają takie pudełeczka, tam mają gwoździczek, guziczek, igiełkę. Rozumiesz? Gumkę. To ich skarby życiowe. Bo nic nie mają w życiu. Dali mu książkę, wziął książkę. Ja taki był przywiązany, że mi tą książkę oddał momentalnie. Ja powiedziałem, to weź mi pożycz, żebym ja sobie poczytał. W życiu Biblii nie czytałem. On mówi, nie ma problemu, masz, jest twoja. Ja mówię, ale to może mnie zapisz, mówię, do tych misjonarzy, żebym wyszedł gdzieś z tej celi. Ja wszędzie chciałem wyjść z celi. Wiesz, jakie jest parcie na wyjście z celi? Wyjście z celi, tutaj przynajmniej gdzieś pójdziesz, tu klamkę masz przynajmniej. Tam nie ma klamek nawet. Tam, żeby wyjść gdziekolwiek, gdziekolwiek, to musisz nacisnąć dzwonek i czekać, aż szanowny pan oddziałowy do ciebie przyjdzie. Wiecie, że nieraz umierali ludzie w celach, bo nie zdążył pan oddziałowy przyjść? Bo na przykład nie miał czasu i rozwiązywał krzyżówkę sobie. Rozumiesz? A człowiek się porżnął, ok? I się wykrwawił. Po prostu. Ludzie z desperacji robili takie rzeczy, że się w głowie nie mieści. A pan oddziałowy nie przyszedł. Taki myk. Rozumiesz? I koniec. W lato, w takie gorące lata, jak były, to tylko karetki pogotowia przyjeżdżały do więzienia. Tylko było słychać karetki pogotowia. Wiesz, na Białołęce siedzi prawie dwa tysiące ludzi. I cały czas było słychać karetki w takie gorące lata. Temperatury na czwartym oddziale dochodziły do blisko czterdziestu stopni, bo jest dach i tylko papa na dachu i ludzie w celach leli wodę na podłogę albo przykrywali się mokrymi prześcieradłami. Rozumiesz? I czasami karetki nie zdążyły przyjechać. Ale siedzę w tej celi i mówię, dobrze, odsiedzę. Ale mówię, jak tylko mogę, gdziekolwiek będę mógł, będę wychodził, żeby tylko iść gdzieś. Do terapeutów się zapisywałem, do anonimowych alkoholików. Ściemiałem tych anonimowych alkoholików. Oni przychodzili, tam stawiali ciastka, stawiali jakieś paluszki i tam mówili, wiesz, Krysia alkoholik, Zdzisiek alkoholik, a mówię, Artur alkoholik i tam ściemiałem, że na butelce spałem. W życiu alkoholikiem nie byłem. Ale to było wyjście z celi. Mówię, idę do tych misjonarzy też. Poszedłem do tych misjonarzy.
Jeden tak siedział, but mu się rozwalał, tutaj czubek. Ja sobie myślę, dziad kalwaryjski, co on mi o życiu może powiedzieć? Ja człowieka rozpoznawałem, jakby oceniałem po tym, jak wygląda. Dla mnie było bardzo ważne, jakie ma ciuchy. Rozumiesz? Wiesz, jaka to jest ściema? Przyglądasz się na człowieka, jaki jest na zewnątrz. Guzik cię obchodzi wnętrze. Ja mówię, co on mi o życiu powiedział? Drugi grał na gitarze i mówi do nas tak ten drugi. Chlałem dziesięć lat wódkę, panowie, a potem mówi, wylądowałem na Kolskiej w Warszawie na Izbie Wytrzeźwień, leżę pod igłami na detoksykacji, podnoszę głowę i zobaczyłem Jezusa. A ja sobie myślę, na sto procent brał kwasy. Różne narkotyki zabijają ludzi. Każdy, jeden powoli, drugi szybciej, ale po L S D się można wykończyć od razu. Ja jak brałem kwasy, to widziałem muzykę z głośników, jak wychodziła. Rozumiesz? Jak zawaliłem Asterixa, to siedziałem i się patrzyłem, a tam nutki wychodziły. Ja mówię, ale jazda. Albo miałem dobry czas z pilotem od telefonu, od tego, od, od telewizora w szafie. Dzwoniłem z niego. Miałem dochody. Ale chłopak, jak walnął sobie L S D, to wyszedł z jedenastego piętra. Na Bródnie w Warszawie. Rozumiesz? Bo on zapomniał, że istnieje takie coś jak przyciąganie ziemskie. Bo on miał po prostu jasne, że on jest w ogóle, rozumiesz, lekki jak piórko, czy jak Batman. Nie wiem, nikomu już nie powiedział, bo się władował w kontener i tak został na dole. L S D może zabić od razu. Tak samo jak dopalacz może zabić od razu, tak samo jak ekstazja może zabić od razu. Od razu, bo jest różny stopień tolerancji u człowieka. Różny stopień tolerancji. Jak kiedyś w pewnych tabletkach ekstazji, jak zbadali je, rozumiesz, to okazało się, że nawet arszenik tam był, taka trucizna. Nawet arszenik, nawet śladowe części arszeniku, takie rzeczy. Ale ja sobie myślę, na sto procent brał kwasy, Jezusa zobaczył na Kolskiej w Warszawie. Ja nie wierzyłem w Boga. Uważałem, że Bóg to jest histeria. Rozumiesz, mnie to, mnie to nie interesowało w ogóle. Jakkolwiek pomyślałem sobie, jakby ten Bóg tutaj na ziemię przyszedł, to może bym poszedł do Watykanu, w jakieś takie ładne miejsca, na pewno nie na Kolską. Na Kolskiej to była rzeźnia. Izba Wytrzeźwień wygląda w ten sposób, przyjaciele, że ludzie siedzą w kaftanach bezpieczeństwa i często robią pod siebie. Rozumiesz? Leją pod siebie. Mają delirium, różne rzeczy. Ale nic, mówię, okej, nie przeszkadza mi, będę przychodził, bo to jest zawsze wyrwany jakiś czas z tego siedzenia w celi. Ale któregoś dnia strasznie mnie zdenerwowali ci ludzie. Bo oni mówili o Bogu, tak jakby go znali. I ja postanowiłem, że zacznę czytać tą Biblię, którą miałem. I w tej Biblii przeczytałem bardzo ważną rzecz. Przeczytałem w tej Biblii, że jest Bóg i że On mnie kocha. To i wam powiem, przyjaciele, wiecie dlaczego ja tutaj jestem? Dlatego, że był taki moment w moim życiu, kiedy zobaczyłem, że całe życie mam posypane i nikt nie może mi pomóc, nawet ja sam. I postanowiłem przyjść do Boga.
Oddałem mu swoje życie. Zmienił moje życie. Ja dzisiaj tutaj jestem nie po to, że tutaj mi ktoś za to płaci, tylko jestem tutaj po to, żebyście zrozumieli bardzo ważną rzecz. Że twoje życie zależy od ciebie. Tylko od ciebie. Ono nie zależy od tej kadry tutaj. Ta kadra tutaj jest, żeby pomóc ci tak, jak potrafi. Rozumiesz? Ale twoje życie zależy od ciebie. Nie możesz też zwalić winy na to, że z takiego domu jesteś, czy z innego domu jesteś. Od twoich decyzji zależy twoja przyszłość. Od twoich decyzji. I teraz pamiętaj, że są takie mechanizmy w życiu, że jeżeli pewnych dźwigni nie naciśniesz, to się nie wydarzą pewne złe rzeczy. Jeżeli pewnych decyzji nie podejmiesz, to nie pójdziesz w pewne kanały. Ja mam do ciebie wielką prośbę, żebyś pod- zaczął podejmować decyzje, które nie będą dla ciebie niszczące. Żebyś pewnym ludziom w swoim życiu powiedział nie, żegnam cię ozięble. Żebyś podszedł do tego, nawet że tutaj jesteś, jako do miejsca zmiany. Żebyś to zrobił. Żebyś nie występował buntowniczo przeciwko wszystkiemu temu, co mówią ci ludzie. Bo wiecie co, ja nie znam tych ludzi za dobrze, dzisiaj poznałem tego człowieka, e, porozmawiałem sobie trochę i wiem jedną rzecz, e, że kurczę, zależy mu. Ty. Naprawdę. Facetowi zależy. On nie jest tutaj po to tylko, że mu za to płacą. Nie. Jemu zależy. Naprawdę, są ludzie, którym zależy na innych ludziach. Wiecie, ja niszczyłem innych ludzi. Wywoziliśmy ludzi do lasu i łamaliśmy im gryfę, gryfami od sztang e, kości. Póki nie podejmą decyzji takich, jak chcieliśmy. A dzisiaj mam tak, że tych ludzi lubię. Ja lubię ludzi. Zależy mi na człowieku. Przyjacielu, zależy mi na tobie. Jestem tutaj, bo mi zależy. Zależy. Mam kurczę syna siedemnaście lat, ludzie. Zależy mi, żeby, żeby miał normalne, dobre życie. Zależy mi, żebyś ty też miał normalne życie. Zależy mi, żebyś wyszedł stąd. I żebyś nie trafił do pudła. Rozumiesz? Zależy mi, żebyś się nie zaćpał. Zależy mi na tym, żebyś kogoś nie zabił. Więcej, zależy mi na tym, żebyś się nie dał zmanipulować temu choremu systemowi. Zależy mi na tym, żebyś skończył szkołę i miał fajne życie. I coś ci powiem na końcu. Jeżeli wszystko zawiedzie w życiu, pamiętaj, Jezus nigdy nie zawodzi. To jest kozak, a diabeł to bita pała. Żebyś mnie dobrze zrozumiał. Wiesz dlaczego? Dlatego, że on chce zniszczyć cię. A Jezus cię ochronił własną klatą. Ja nie jestem religijnym człowiekiem w ogóle. Żebyś mnie dobrze zrozumiał. W ogóle nie jestem religijny. Mówię tobie prawdę, jaka jest. Jestem tutaj z prostej przyczyny, bo zależy mi na tym, abyś nie popełnił błędów, które ja popełniłem. Żebyś nie wszedł w takie miejsce, albo w miejsce podobne. Jeżeli macie jakieś pytania, chciałbym, żebyście mogli pogadać.
Jakim autem pan przyjechał?
Jeszcze raz?
Autem jakim pan przyjechał?
Dzisiaj?
Tak.
Autem tego pana, Mercedesem zielonym.
Okej.
Z ciemnymi szybami z tyłu.
Ale to nie mój samochód.
I gryf mamy w środku.
Ja jeżdżę karniwalem. Kia Carnival.
Jakieś pytanie jeszcze, panowie?
Dużo pan ćwiczył.
Ja ćwiczę cały czas. Ćwiczę cały czas, chodzę na siłownię, biegam.
A co pan zrobił, że wtedy pan wyszedł z więzienia po trzech, na, po tych trzech miesiącach?
Po, po, po których trzech miesiącach?
No nasz pan mówił, że coś tam pan
Po jednej trzeciej.
Miesiącach nie.
Dowolny kłopot.
Po jednej trzeciej.
Nie, że pan poszedł do więzienia na dziesięć, na piętnaście lat i coś tam pan
Co? Mhm. Pierwszy raz wyszedłem na warunkowe przedterminowe zwolnienie.
Nie, nie, drugi raz. Co pan zrobił?
Drugi raz zrobiłem sobie straszną krzywdę, jeżeli chodzi o moje zdrowie.
Ale jaką?
Wiesz co? Zrobiłem sobie nowotwór. Nie powiem ci jak. Bo to może zabić człowieka.
Wyszedł pan z niego normalnie?
Co?
Wyszedł pan z niego czy dalej?
Nie, miałem sprawę przez wiele lat. Przez wiele lat miałem sprawę, sprawa trwała blisko piętnaście lat, no nie? Po piętnastu latach uniewinniono mnie z tej sprawy. Odwołały zeznania e, poszkodowane. Powiedziały, że mnie nie poznają po prostu, nie?
Ustawił się pan już na całe życie?
Wiesz co? Jestem majętnym człowiekiem. Natomiast wszystkie pieniądze, które mam, mam uczciwie zarobione. Ze starego życia, z tego co miałem kiedyś, nie mam ani grosza. Wszystko mi pozabierano. Kiedy wyszedłem na wolność po moim nawróceniu, zabrano mi wszystkie samochody, wszystkie został mi różowy składak. Całe moje przestępcze życie, a jeżeli chodzi o finanse, runęło w gruzach. Nie, dos- nie miałem nic. Zostało mi trochę ciuchów, pozabierano mi wszystko. Pozabierałem mi sądy, urzędy skarbowe. Zostałem goły i wesoły. Pracowałem do dziurawego worka całe życie. Kradłem i wrzucałem w dziurawy worek. Po prostu, nie? Dzisiaj mam pieniądze.
Nie da się.
Mam pieniądze dlatego, że funkcjonujemy i mamy zespół finansujący, ale jeszcze dwa lata temu pracowałem jako handlowiec. Mimo że mam osiem lat szkoły podstawowej, e, pracowałem uczciwie, dzięki Bogu miałem dobrą pracę. Także jestem dzisiaj człowiekiem, który, który ma pieniądze. I dobrze mi się wiedzie.
Pan był w mafii?
Wiesz co, szczerze powiedziawszy, w Polsce nigdy nie było mafii. To jest troszeczkę fikcja.
Mi chodzi Wołomin Pruszków.
Wiesz co, yy, Wołomin to były tak. To było bardzo nagłośnione, że to tylko tak jest. Polskie grupy przestępcze składały się z szeregu, często niezależnych od siebie struktur. E, Pruszków i Wołomin zostały naświetlone dlatego, że między nimi nastąpił największy konflikt. I to media roz, jakby rozgłosiły. Prawdą jest to, że właśnie w Pruszkowie powstały pierwsze grupy przestępcze w Polsce. To stamtąd się to wzięło i mówiło się mafia pruszkowska, mafia wołomińska.
To media wszystko.
Jeszcze raz?
Media takie rzeczy wszystko.
Tak, ale dużo nakręciły media. Mafii jako takiej, którą możemy oglądać w telewizji, nigdy w Polsce nie było. Chociaż gdyby ten proces poszedł dalej i nie wprowadzono by pewnego systemu, między innymi koronnych świadków, no nie? To do tego by prawdopodobnie doszło, nie? Natomiast e, raczej to były grupy przestępcze, które co ciekawe bardzo ze sobą rywalizowały w Polsce i wybijały się jedna drugą, nie?
Że to nie policja likwidowała te rzeczy, tylko naprawdę bandyci likwidowali sami siebie, nie? Wybijali się potwornie, nie? Bo tam, gdzie wchodzą w grę pieniądze, tak? Przestaje przyjaźń funkcjonować, przyjacielu. Tam już nie ma, nie?